Witajcie moje drogie wodniki, zapraszam Was na czytanie na styczeń dwa tysiące dwudziesty rok. Karty zostały już potasowane, rozłożone i zabieramy się, kochani, do czytania. Na problemie lub sytuacji macie dziewięć buław, cztery monety na sytuacji, do przyszłości odchodzą dziewięć kielichów, w przyszłości macie kochankowie i porada rycerz mieczy. Moi kochani, zaczynamy od to, co odchodzi do przyszłości. Dlatego zaczynamy od dziewięciu kielichów. Dziewięć kielichów wskazuje na osobę, e, która ma e, dużo do, coś do zaoferowania, e, na osobę, która e, czerpie jakieś korzyści. No to jest też imprezy, e, ta karta mówi, ale bardziej mi ta karta mówi, że tutaj, że człowiek czerpie e, radość, tak, z taką życia. I to odchodzi do przeszłości, moi kochani. Albo odejdzie już dziś, jutro, pojutrze, ale odejdzie, od, albo już odeszło, albo odejdzie. Pięć buław. Kochani, yy, pięć buław mi mówi o karcie takiej o walce, tak? Ale to jest i taka niestabilność, yy, lub może być nawet i wielka szansa, tak? Yy, ta karta. Mogą być jakieś kłótnie. Moi kochani, jeżeli chodzi yy, o pracę, to powiem tak. Macie wszystko, ale może być jakaś e, walka, że e, o awans, czy po prostu e, niższy stołek, za przeproszeniem, będzie jakaś e, walka z osobą, tak, żeby będziecie wy też walczyć o te miejsce, tak, bo będziecie chcieli chronić, tak, e, to, co macie, tak, bo na sytuację macie cztery monety, możecie chronić swój dobytek, tak jak ta kobieta. Trzymam, to jest moje, ja tego nie oddam, jesteście chłodni, tak? I mieliście wszystko, jeżeli chodzi o e, pieniądze, mieliście wszystko, będzie jaka, jakiś konflikt i będziecie się blokować, nie będziecie chcieli tego oddać, tak? Będziecie walczyć o to. Jeżeli chodzi o, e, o pięć buław, to jest też i karta mówiąca, że e, to może być też i wielka szansa. E, I jako cztery monety to jest karta wygranej też, tak? Bo cztery monety osiągnięcie szczęścia, ale tą walką będziecie tak walczyć, aż dokonacie swego. Jeżeli chodzi o finanse, będzie też do, w przyszłości jakieś decyzje do podjęcia, tak? Czy zostaję w pracy, czy idę w inną pracę, czy idę na niższy stołek, czy idę na wyższy, coś będzie do podjęcia, tak? I rycerz mieczy jako rada, wybierzcie mądrze, tak? Żebyście nie brali co lepsze, pierwsze, pierwsze lepsze, za przeproszeniem, tylko zastanówcie się, wybierzcie mądrze, żeby wam było, wodniczki, dobrze. Kochani, jeżeli chodzi o no, miłosne sfery teraz.
No to mówię, dziewięć kielichów, spełnienie, mam wszystko, ale też i całej dupci nie pokazuję. Jak to ta kobieta e, ma tutaj ten kielich przykryty, oczy ci pokażę, a usta ci nie pokażę. To są ludzie, niektóre wodniki, którzy, e, którzy po prostu tak e, mają wszystko, mm, mają tą stabilizację, e, ale po prostu tak odcinają się od ludzi, tak? Nie chcą, e, tak się bardziej nie skupiają na tych e, ludziach, tak? Na, na innych osobach. E, pięć buław. Może być jakaś walka z osobami, albo też i walka w sobie, tak? Konflikt. Mam wszystko, ale jestem sam, lub y, ta Stefcia czy Helcia poszła do innego, albo Stefan, czy tam y, Rysiu, Józef poszedł do innej, tak? To też taka może być y, walka, tak? Ale no cztery monety mówi też, że mm, ktoś będzie taki zamknięty, bo będzie się bał, że coś straci, tak? Ktoś się nie od-, mm, boi się otworzyć, boi się otworzyć lub, bo, poczekajcie, boi się otworzyć na tą drugą szansę. Też tak może być. Ale ja Wam powiem, kochani, patrzę na karty, które mam w tle. Tutaj chodzi bardziej, że moje kochane jest yy, król kielichów. Niektóre wodniki mają dwie osoby do wyboru, tak jak tutaj yy, bierze te, ta karta kochankowie. Dlaczego? Znaczy mają, będą mieć może. Król kielichów, osoba starsza, dojrzała, facet wie czego chce, no facet z jajkiem, za przeproszeniem. Rycerz y, kielichów uczy się, tak? No jest młodziutki, tak? I to mo- może być y, rak, y, skorpion, ryba. Ale nie musi, nie musi, kochane. I teraz tak, powiem szczerze, że jeszcze macie tutaj jedną kartę i ta karta mi bardziej podpowiada, tak, daje do zrozumienia, że cztery kielichy, niektóre wodniki zastanawiają się, tak jak ten facet, no mam wszystko, mam rodzinę, mam chałupę, mam stabilizację, no mam tą żonę, ale mi czegoś jeszcze brakuje. Czegoś mi, no, brakuje. I tam pojawia się kobitka, albo, no tutaj kobitka, ale może być i też i facet. Słuchajcie, moi kochani. I będzie konflikt. Niektóre wodniki będą się bić same ze sobą, Mogą mieć taki, kogo ja mam wybrać, tak? Czy starszego, czy, czy młodszego. Będzie blokada. Może być to blokada taka, że będziecie, będziecie się bali stracić tej stabilizacji, tak? To, tego, co macie, tak? Możecie być na związek niektóre tak chłodno podchodzić, tak? Do męża, dobra, idź, bo mi w głowie ziup ziup może być, tak? Też tak może być, albo chłop, idź, kobitko, bo ja mam e, coś innego do zrobienia. Moi kochane, będzie w przyszłości będzie dokonywanie wyboru. Kochankowie. Kochankowie mówią, no mo, mogą być kochankowie, ale mi ta karta bardziej mówi, że ktoś będzie miał e, do wyboru, tak? E, decyzję do podjęcia. Jako rycerz mieczy mo, mogą być niektóre wodniki, kochani, możecie być e, albo wasze partnerzy, to tam już sobie odwracajcie. E, mogą być wybuchowi, tak? E, albo no, ci kochankowie mogą być niektórzy tacy, że e, przyjdą, e, narobią hałasu za przeproszeniem, zrobią kongo mongo w głowie i sobie pójdą. Też tak może być. Dlatego, moi kochani, jako rycerz mieczy, <clears throat> jako porada dla wodników, wybierajcie, ale mądrze. W to, co wierzycie, tak? A nie to, że ten jest piękny, a ten nie jest piękny, ja idę tam, gdzie jestem piękny, a ten piękny to tylko hop, ziup, yy, zrobi swoje, jako młodzieniec może być, a ten starszy będzie o wiele, wiele lepszy, tak? To, kochani, to musicie yy, wybierać yy, mądrze. Moi kochani, to na razie będzie tyle. Ja zapraszam na kolejne czytania. W niedzielę postaram się zrobić tygodniówki. Jeżeli film do Was cokolwiek rezonuje, bo powiem szczerze, to nie do wszystkich, tak? Moi kochani. Jeżeli cokolwiek jest do Was, to proszę sobie tak wziąć jako wskazówkę. Jeżeli nic nie rezonuje, to zapraszam w niedzielę, bo staram się wrzucić wszystkie już na tygodniówki. Może coś tam znajdziecie dla siebie. Ja na razie mówię, że to jest tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Poproszę o lajka, o komentarze. Zawsze jak znajdę czas, to, to szybko odpiszę komentarz. Pozdrawiam Was cieplutko. Pa.